Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej premierze Królika. Dzisiaj sprzątanie. Dlaczego sprzątanie? Ponieważ jeden etap nam się skończył czytania, a teraz mamy, będziemy już niedługo mieli kolejny etap, czyli yy, o oczach. Dlatego zrobiliśmy sobie chwilę przerwy i dzisiejsza premiera będzie na temat sprzątania, moi drodzy. Także w tym miesiącu mamy mnóstwo czasu na, na naprawdę na wiele, wiele innych rzeczy. Może trochę się nie ogarnęłam, ale okej. Yy, ten, yy, właśnie. Moi drodzy, nie zapomnijmy zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. I to chyba wszystko dla Śnieżki. Śnieżka się rozwaliła, moi drodzy. Dobra, no to co? Ja myślę, że możemy rozpocząć tą premierę. No to co wy na to? Lecimy, szkoda czasu, nie? <laughs> No dobra, no to zaczynam, moi drodzy, sprzątanie. Jak to wygląda? Odsuwamy klatkę. Przesuwamy laptopa. O. I w tym momencie macie... Aha, przepraszam. Zanim wysuniemy klatkę, królik musi wyjść. Proszę, Śnieżka, wyskakuj. Dziękuję. Teraz kicu, kicu. Dobra, teraz możemy odsunąć klatkę. I teraz możemy sprzątać. Jak to się robi? Moi drodzy, jak to się robi? Bierzemy, wszystko wyciągamy, otwieramy. Mamy, mamy wszystko ogólnie otwarte. Czekajcie. Tu było wszystko widać. O. No i co robimy? Wyciągamy wszystko, sprzątamy i zaczynamy. Także dobra. Wyciągamy te rzeczy takie jak kibel, yy, miseczki, bo Śnieżka tutaj wszystko rozwaliła. Moi drodzy, to, to oczywiście też, bo to jest już nieświeże. Dla króliczka. Dobra, mamy torbę na śmieci i to wszystko bierzemy, wyrzucamy do śmieci. A Śnieżka tutaj siedzi, pilnuje. Także moi drodzy, dobra. To już jest ok. Paśnik możemy włożyć na miejsce. Wyciągamy to, wyciągamy to, moi drodzy, wyci- wyciągamy również to. Czyli kocyk, na którym jest pół rozłożone dla Śnieżki, pół nie. Oczywiście nie rozkładamy go na całym. Jest lato, może mieć tylko po, y, połowę. Dobra. Yy, wszystko wyrzucamy. Dobra, idę po miotłę. Jak to się robi, to jest bardzo proste, moi drodzy. W tym momencie sprzątamy w klatce. Musimy później wszystko, tą miotłę wziąć i ją na dworze ładnie wytrzepać, bo ona jest od siana brudna. Także proszę zobaczyć. Teraz bierzemy małą zmiotkę i szufelkę i wszystko władowujemy do śmieci, do, do śmieci. O, proszę. Ile syfu. O kurde. Ja pierdolę i znowu coś odwaliłam. Nie wierzę. Dobra.
Patrzę tak, bo coś myślałam, że coś mi tutaj się zepsuło. Ale okazało się, że wszystko okej. Także moi drodzy, proszę jeszcze tu. Mamy wszystko ogarnięte. Śnieżka, proszę cię, abyś nie ruszała tamtych rzeczy. Oczywiście Śnieżka ma tutaj z boku, no jest takie białe, to się umyje. Dobra. Yy, jak ja, to jest ogólnie sprzątanie, tak jak ja zawsze mówię, jak ja sprzątam, jak wracam do domu, jeżeli na przykład jest to jakiś dzień, nie wiem, jest to jakiś dzień yy, sprzątania, to wtedy, no wtedy, to wtedy, o kurde, szopę mam. Yy, to wtedy jest zupełnie, to wtedy jest inne, generalne takie sprzątanie. No to jest takie sprzątanie, kiedy ja wracam sobie yy, z pracy, czy tam skądś i sprzątam. Śnieżka, proszę nie gryźć. Yy, no i mamy ogólnie ogarnięte. Teraz co? Teraz bierzemy sobie mokrą, yy, już mam przygotowaną. Yy, myjemy tutaj dokładnie, żeby nie było żadnego syfu. Ogarniamy to króliczkowi. Śnieżka, proszę nie gryź kabla! Nie, nie gryź, nie, nie wolno. A to jest właśnie to, co ja już kiedyś mówiłam, że króliki właśnie bardzo uwielbiają gryźć kable. Także... Śnieżka, proszę nie gryź mi kabla! Boże jedyny! Tak to jest z króliczkiem. Dobra, Śnieżka uciekła za łóżko. Ja mam święty spokój, niech sobie tam siedzi. Do końca. Nie, jednak wróciła. O, Śnieżka, no kurde, musisz mieć... Tutaj trzeba mieć zawsze oczy dookoła głowy, żeby ci królik nic nie zjadł. I co chwilę patrzeć, czy ci się laptop ładuje. I czy ci mikrofon się nie zepsuł. I czy ci kamera w ogóle działa. O, działa. Dobra, moi drodzy, to już mamy zrobione. Mamy teraz kocyk. Tym kocykiem weźmiemy pół, yy, do, do połowy damy yy, Na pół klatki włożymy. O. I on tutaj będzie sobie leżał dla świętego spokoju. Moi drodzy, teraz, teraz co? Teraz mamy już ten jeden etap. Teraz kolejny etap jest taki, musimy wyrzucić z, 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 z kibelka. Także gdzie są śmieci? Tu. Te, dobra, to już jest wyrzucone. Mamy jeszcze tak, miseczki, które mamy trzy do umycia. Idziemy je umyć, idziemy je ogarnąć. Za chwilę wracam. Także moi drodzy, miseczki są już ogarnięte. Mamy tu wodę. Świeżą wodę. E, teraz musimy powycierać miseczkę, do której włożymy zaraz zióła. Zióła. Ja to mówię zióła na to. Zioło. Śnieżka. Śnieżka ma swoje zioła, które je. Czekajcie moment. Okej. Proszę. Pół jej starczy. I to jest na jutro reszta. Dobra. Zio- zioła mamy, mamy już w klatce. Teraz jeszcze kibel. Trzeba u- wy- wytrzeć, żeby Śnieżka miała jak mieszkać. Dobra. Oj, Śnieżka, puść to. Śnieżka, nie gryź mi tego, cholero jedna! Proszę mi stąd wyjść już!
No pierdyle. Kulik! Proszę tu siedzieć. Proszę. Dobra, Śnieżka ma. Wszystko działa, wszystko działa, dobra. Teraz co? Teraz siano. Siano jest najważniejszą podstawą tego wszystkiego. Eee, czekajcie, bo wy tu nic zbytnio nie widzicie. O, może ja ją podwyższę. O, i tu. No tam są zioła. Tam o. Tam są zioła. Teraz. Czekajcie, bo mi się tu sianko zostało. Dobra. Moi drodzy, dajemy sianko. Specjalnie dla kulika. No i... No i co, moi drodzy? No i to jest chyba... No nie rzucaj zabawkami. Jaka ty jesteś niedobra. Dobra, moi drodzy, Śnieżka ma od zarypania siana, nałożyłam jej. No oczywiście trochę się tu pobrudziło, jak wkładaliśmy sianko, ale to jest rzecz normalna. Ona sobie to później schrupie. Także, o, ogólnie. I zaraz Śnieżka, a tu jesteś. Dobra, zabawki, wszystko wrzucamy w jeden kąt. Ona sobie później bierze te zabawki, się nimi bawi. Eee, teraz tak, chwila, bo ja muszę tu ogarnąć tylko. Sprzątamy. Oczywiście sprzątanie na koniec, bo tu tego siana naprawdę dużo się na, nazbiera. Eee, dobra, chwilka, poczekajcie. Oczywiście no, najważniejszy jest porządek. Tutaj u króliczka. Dobra. Także, moi drodzy, to chyba na, y, to... Chwila, Śnieżka, chodź! Miałaś zrobić skok do klatki. Chodź tu, chodź. Moi drodzy, teraz wam pokażę taką rzecz, jak powinno wszystko pięknie, ładnie wyglądać. Śnieżka, wskoczysz, czy ci pomóc? Chodź, ci pomogę.
I, i proszę bardzo, królik znów szczęśliwy. Także moi drodzy, to jest na, to jest na tyle dzisiaj. Yy, sprzątanie, no nie, no jest takie łatwe dosłownie, tak? Tylko wiadomo, że królik musi mieć zawsze ten dostęp do tego wszystkiego, prawda? I tak wygląda oczywiście królik <laughs> w nowej klatce. Nie wie, co się dzieje. O, dobra, moi drodzy, ja powoli już się z wami żegnam. Następna premiera dopiero dwudziestego lipca. To jest czwartek. Życzę wam spokojnej środy. Nie, przepraszam. Życzę wam spokojnej nocy. Super yy, czwarteczku, zarąbistego piąteczku. I widzimy się dopiero, tak jak powiedziałam, kiedy? Tego, tego dwudziestego lipca. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, że byliście. Dziękuję moderacji, dziękuję innym. A ja się z wami żegnam w tym momencie. Wyczerpująca praca, ale dająca radę. Z naszym kochanym króliczkiem. No to co? Widzimy się już niedługo. Także buźka, pa, do następnego. Trzymajcie się.